A dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witamy na następnym live z ekipą Maniacy Biznesu, tym razem czwartek, nie środa, ponieważ wczoraj jeszcze byliśmy w rozjazdach właśnie po zakończonym Next Block Expo. No i to właśnie, moi drodzy, o tym dzisiaj będzie mowa. Takie krótkie nasze relacje, doświadczenia, to co spotkaliśmy właśnie na N B X, to co zobaczyliśmy, co mogliśmy doświadczyć, więc dzisiaj krótko o tym. Oczywiście standardowo dajcie nam znać w komentarzach, czy wszystko jest ok, czy nas widać, czy nas słychać, dajcie suba tam, gdzie możecie, dajcie komentarz, to też jest zawsze doceniane. Także panowie, dzisiaj, tak jak tutaj widzicie, dzisiaj z Piotrem Kowalkowskim, z Marcinem Domańskim, no i ja, Tomasz Pawlik, i właśnie porozmawiamy sobie o N B X. I co wy moglibyście powiedzieć na samym początku, jak według was ta tegoroczna edycja w Berlinie, jak ona przebiegła, co tam ciekawego według was było też do zobaczenia i do doświadczenia?
No przede wszystkim ja na N B X w Berlinie byłem pierwszy raz, e, i to jest N B X mój generalnie drugi, ale Berlin pierwszy, e, więc zupełnie inaczej wyglądało jak wcześniej w Warszawie. Było więcej miejsca przede wszystkim. Wydaje mi się, że było też więcej stoisk i więcej ludzi, ale no jakby dokładnych danych nie mam. E, I było tak, tak sporo tego, naprawdę było sporo, było dużo fajnych ludzi. E, Wydaje mi się, że e, mało było takich samych jakby rodowitych Niemców, bo było bardzo dużo Polaków i bardzo było dużo anglojęzycznych ludzi, ale niemieckiego akurat języka e, słyszałem na samym N B X-ie bardzo mało, ale poza nim to oczywiście był, był wszędzie, więc <laughs> to było, to było, e, to było coś innego. No ja osobiście byłem mocno zapracowany, bo z tego co wczoraj e, zobaczyłem, mam ponad cztery godziny materiału, e, więc no, filmik już z N B X-a wejdzie niedługo na kanał, prawdopodobnie dzisiaj albo jutro i mnóstwo wywiadów, także oglądajcie nasz główny kanał Maniaków Biznesu i nasze podkanały członków wszystkich, bo na pewno będzie się tam dużo działo.
No jeżeli chodzi, chodzi o mnie, no to ja tak naprawdę pierwszy raz w ogóle w Niemczech byłem, więc jeszcze pamiętam, dzień przed wyjazdem sprawdzałem, czy mi są jakieś dokumenty potrzebne, żeby granicę przekroczyć, bo mówię, żeby nie było, że będę musiał...
O, uwaga, uwaga! I coś w tym musiało być, ponieważ pan na granicy już nas zatrzymywał lizakiem, więc no coś w tym musiało być. Zobaczył po prostu łysego z przodu siedzącego, no i już było podejrzenie, ale że zobaczył jeszcze rodzinkę, która jechała ze mną z tyłu, że śpią. Nie, no, go, go, go.
Tak, no to, to, to było okej, więc no tutaj lekki stresik na początku miałem. E, Mam też porównanie gdzieś no stolicy, tak, Berlin do Warszawy. No logistycznie trochę inaczej to wszystko wygląda. Myślałem, że Warszawa jest trudna, natomiast no, w samym Berlinie fakt, że są dwa poziomy metra, też mnie lekko zdezorientował, bo tak kurczę, raz idziemy w górę, raz idziemy w dół, a cały czas jeździmy tylko metrem, więc to było też dla mnie takie coś, coś innego. A jeżeli chodzi o samo wydarzenie, no to fajnie, bo tak naprawdę z każdej strony można było dojechać, były i tramwaje, i były autobusy, i właśnie metro było, więc logistycznie bardzo dobrze było to wypozycjonowane, że można było sobie w dowolny sposób dojechać. Samochodem osobowym też były parkingi, więc też można było jak najbardziej fajnie to ogarnąć. To, co było fajne względem poprzedniego N B X-a, co, który był w Polsce, no to właśnie to, że była strefa gamingowa, więc tutaj no fajna opcja, bo osoby, które typowo chciały właśnie zobaczyć nowości na rynku, no to jak najbardziej można było to mm, zobaczyć, tym bardziej było też Musi Space na stoisku, pokazało swoje gry, więc tutaj sporo właśnie tego typu kontentu. Były też piętra tematycznie, gdzie były po prostu innego rodzaju firmy niż gamingowe. Była giełda, były też, robiliśmy wywiad chyba z jednym z jakichś roomów, jeżeli dobrze kojarzę, też opartym o kryptowaluty, więc można było sporo ciekawych rzeczy zobaczyć. No i też właśnie wleciały wywiady. Fakt faktem, dużo, dużo właśnie tych Polaków było, więc fajnie. Natomiast co mnie zaskoczyło, też dużo było osób anglojęzycznych, przez co nieświadomie no, musiałem się bardzo szybko angielskiego nauczyć w poziomie komunikatywnym, żeby się móc dogadać, więc dla mnie jak najbardziej na plus wyjazd.
No tutaj mi właśnie to, <coughs> to i też jest dodatek, że niestety, ale wróciłem wczoraj z gorączką. No, połowa ekipy też delikatnie rozłożona. Ja powiem tak, poza tym, że mega, mega zmarzłem i jestem delikatnie przeziębiony i wycieńczony, to jestem mega zadowolony i warto się poświęcić nawet ten czas, nawet to, że mało jest snu i tak dalej, na zapoznanie się z ludźmi, na wychodzenie, zapoznawanie, poznawanie, no czy inaczej, poznawanie nowych ludzi, ale i też nowych firm i różnych korporacji i tak dalej, bo właśnie tego słowa mi tutaj brakowało. Bo zobaczcie, że z każdego M B X-a na następny nie ma tak, że są te same stoiska. Oczywiście niektóre są te same i powtarzalne, tak jak na przykład Kanga. Kanga jest praktycznie na każdym M B X, który teraz jesteśmy.
I mało możecie znaleźć takich stanowisk, które się powtarzają regularnie, wręcz większość się zmienia i to jest mega fajne, ponieważ można iść, zagadać, zamienić kilka słów, oczywiście jeśli kojarzycie właśnie język angielski, bo nie z wszystkimi pogadacie po polsku, a wręcz nawet tutaj można powiedzieć, że z mniejszą częścią całego tego wydarzenia można było porozmawiać po polsku. Sam się łapałem już niejednokrotnie na tym, że Polak czy Polka podbijały do mnie na stanowisku Moonsea Space, na którym pokazywaliśmy też gry. Można było też sobie zagrać na multiplayerze. Podbijała do mnie Polka bądź Polak, a ja do nich po angielsku. I dopiero jak zapytali, czy jesteśmy z Polski i to już rozmawialiśmy po angielsku, no to ja mówię, we are from Poland. A no i to pogadajmy po polsku, no to czemu my rozmawiamy po angielsku? A no spoko. Więc no już tak jak tutaj Marcin powiedział, mocne nastawienie właśnie na ten anglojęzyczny rynek, ale to jest fajne, bo zobaczcie, że jest mega doświadczenie, bo idziecie tam naprawdę i jeśli wiecie, że jeśli nie zaczniecie używać języka angielskiego w jakikolwiek sposób, nawet ten najprostszy, nie bójcie się tego, no to inaczej się nie porozumiecie, tak? Sam Marcin tutaj też stwierdził, że jak na przykład pokazywał komuś na stanowisku Moonsea Space też, jak grać w karciankę, w którą on sam jest tutaj beta testerem, no to wie, że od tego się zaczęło. Właśnie w sumie Marcin możesz powiedzieć, bo to jest myślę fajny element i taka ciekawostka do anglojęzycznego rynku, a chwilę po tym jak o tym opowiesz, to puścimy wideo, które właśnie przed chwilą skończył sklejać Piotrek.
Tak, no ja na początku właśnie gdzieś wyszedłem z tą inicjatywą, że na pewno najbardziej będę się chciał właśnie skoncentrować na karciance, na grze Moonsea Space. No i tak naprawdę jakby sama gra mechanicznie dla mnie jest prosta, łatwa, zrozumiała. No i w momencie, kiedy naprzeciwko mnie siada jakiś rywal, który chce ze mną zagrać jeden na jeden w tą karciankę w trybie multiplayer, no to tak naprawdę dla mnie jest okej wszystko, no bo ja rozumiem, co się dzieje, tak? No ale gość naprzeciwko, który nie gada po polsku na przykład, no ma jakieś zakłopotanie w grze, bo nagle coś się wydarzyło, czego on w żaden sposób nie, nie jest w stanie zrozumieć albo zinterpretować, tak? I on się mnie nagle pyta po angielsku, ale jak? No i tutaj no jakby, no ciężko jest mu odpowiedzieć po polsku, że on polskiego nie rozumie. Fakt faktem, fajne było to, że były osoby, które na przykład rozumiały po polsku, ale trzeba było z nimi już po angielsku rozmawiać, tak? No z takich moich gdzieś tam sukcesów, no to wiem, że wygrałem z jednym Francuzem. Francuz przychodził chyba sześć razy, mieszka w Warszawie, żeby było śmiesznie, więc tutaj też dużo większa, duża firma, dzięki której też ściągnął swojego szefa, żeby mu tą grę pokazać. No ale na przykład przegrałem z Macedończykiem.
No i nie wyobrażam sobie opcji, żeby z takimi osobami porozmawiać po polsku, no bo się po prostu nie da. Więc nie dość, że nowe kontakty wleciały, no to też ten angielski gdzieś, no nieświadomie po prostu zacząłem rozmawiać po angielsku, bo się inaczej po prostu nie dało. No i okazuje się, że na poziomie gry karcianej, rozmawiania o kartach, o umiejętnościach, no to tak naprawdę nie jest dla mnie jakąś przeszkodą i barierą i jak najbardziej jestem w stanie swobodnie o tej grze porozmawiać, a żeby było jeszcze śmiesznie, no to ja tak naprawdę dzisiaj o drugiej w nocy wróciłem, przespałem się, rano wstaję, trzeba iść do sklepu, myślę, co mam kupić, ale od razu myślę, jak mam to powiedzieć po angielsku. Jeszcze mi zostało cały czas, że trzeba po angielsku się z ludźmi komunikować, więc tutaj no trzeba się trochę teraz przestawić w drugą stronę, nie? Jakby no bardzo, bardzo swobodnie mi to poszło, jeżeli chodzi o angielski, też fajnie, bo były wystąpienia.
No i, no i teraz właśnie, teraz zobaczcie, moi drodzy, jak łatwo jest przejść sobie na język angielski, jak się doszkolić, jadąc na taki event, gdzie musicie wręcz rozmawiać i komunikować się po, w języku angielskim, bądź innym danej osoby, z którą rozmawiacie. A na takich eventach ogólnokrajowych nie ma stricte sto procent społeczności polskiej. Wręcz powiedziałbym, że na przykład Polaków była tam jedna czwarta czy jedna trzecia, nie wiem, nie widziałem wszystkich. Co jakiś czas wpadał Polak, więc ciężko mi też powiedzieć. Myślę, że między jedna trzecia a jedna czwarta osób była z Polski, reszta z, globalnie i to z różnych krajów. Właśnie tak jak tutaj wspomnieliście, rozmawialiśmy z Macedończykami, rozmawialiśmy z Anglikami, z Francuzami i z wieloma innymi, były osoby z Estonii, z Włoszech i jeszcze kilka innych krajów, które mi gdzieś tam wpadały podczas rozmów. Jednak z wszystkich nie jesteście też w stanie zapamiętać i też nie na wszystkie gdzieś tam zrozumiałem, ponieważ czasami miał ktoś taki ciężko, ciężki akcent i tak rozmawiał po angielsku, że ledwo go można było zrozumieć, więc naprawdę czasami było ciężko. Dobra, moi drodzy, teraz lecimy z tym krótkim wideo właśnie z M B X-a, które tutaj Piotrek nam zakodował i za chwilę przejdziemy jeszcze do dalszej części opisania naszych relacji.
Także jak widzicie, moi drodzy, no tego było sporo, nawet nie wszystkie ujęcia były pokazane, choćby nawet nie ma ujęć z afterparty. Nie da się w krótkim czasie, tak jak tym bardziej wczoraj wróciliśmy właśnie z wydarzenia, ja sam wróciłem po północy, jakoś w pół do pierwszej. Ale między innymi jeszcze o tym, jakich ludzi mieliśmy też na M B X, już Wam pokazuję. Mam tą stronę otwartą. Zobaczcie, moi drodzy, na tegorocznej edycji mieliśmy między innymi takich ludzi jak Yatsuichi Robbie Youngs, Animoca Brands, jednego z największych funduszy, jeśli chodzi w ogóle o gaming. Mieliśmy Miko Matsumura, którego warto w ogóle sobie przeczytać, jeśli chodzi o jego życiorys, biografię. Mieliśmy oczywiście ludzi z Binance, Polygon Labs, Google, no i sam Google po raz pierwszy był, jeśli się nie mylę, na M B X, przynajmniej na tych edycjach, na których ja byłem, raczej prawdopodobnie go nie było, przynajmniej nie skupiałem się, żeby szukać Google, ale teraz na pewno mi to wpadło i zapamiętałem, jeśli chodzi właśnie o też wystąpienie Coinbase, Bitpanda, Center, N I C, Unstoppable Finance and Ultimate. Nie będę tutaj wszystkiego czytał oczywiście, tak, ale mieliśmy tutaj naprawdę wiele brandów, no i oczywiście jak ktoś chce, to musicie, znaczy musicie, możecie wbić sobie na stronę M B X i zobaczyć wszystkich speakerów, wtedy macie C E O Speakers i oczywiście ta lista Wam się tutaj rozwija, no nie będziemy jej teraz tutaj też przeglądać. W każdym bądź razie, moi drodzy, jeśli chodzi też o sam N B X i jakiekolwiek inne eventy, bo nie tylko się dotyczy to samego N B X-a. Jeśli chodzi w ogóle o eventy, warto na nie jeździć, ponieważ właśnie na nich jest spora koncentracja na networkingu i poznawaniu ludzi. Nawet nie chodzi o to, żeby komuś sprzedać swój brand, żeby komuś sprzedać grupę czy ekipę maniaków biznesu, dawajcie do nas, bo my mamy najlepsze, najlepsze edukacyjne produkty. Mówię produkty, mowa o kategoriach, tak? One są bezpłatne, możecie za darmo po prostu wbić na nasz Discord i tam macie sporo wiedzy właśnie z zakresu kryptowalut. Nie chodzi też właśnie o to, oczywiście to też jest fajny dodatek, że możecie się wymienić doświadczeniami, co wy prowadzicie, w jakie firmy inwestujecie, tak samo z jakiej firmy jest dana osoba, czy to jest ona, czy to jest on. To jest mega fajne, ponieważ to doświadczenie rozwija. Ale czasami, i to nawet powiedziałbym bardzo często, wchodzą w rozmowie jakieś takie fajne smaczki, gdzie ktoś was, wam daje jakiś fajny koncept, że on zajmuje się tym, czym akurat wy potrzebujecie się też z tego doszkolić, albo potrzebujecie osoby od tego, która akurat się tym zajmuje. I to jest mega fajne, więc a propos samych eventów, warto tutaj w tym uczestniczyć.
Ja tutaj wspomnę, że e, Poszliśmy robić wywiad z Heleną do Mindao, gdzie tam nieraz już mintowaliśmy jakieś różne N F T-ki. I ja mówię, Helena, to idź tam z nimi pogadaj, może, może coś tam się uda, mówię, zrobić po tym po angielsku. Ona mówi, ty wiesz co, ja nawet nie wiedziałem, ale to Polacy. I właśnie takie właśnie śmieszne rzeczy wychodzą, że fajne różne projekty, który, które właśnie znamy z internetu i się okazuje, że to już nasze ziomki są, więc no takich firm było tam dużo i fajnie, że z niektórymi osobami można było pogadać.
Ja też nie wiedziałem.
Na przykład nasz jeden kolega miał problem z weryfikacją w Kandze, więc poszliśmy, zagadaliśmy, a dziewczyny otworzyły technicznego laptopa, pach, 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 dalej, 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 gdzie zazwyczaj to wszystko trwa dwa, trzy dni, bo nie trzeba dokumenty, trzeba jakieś dowody, skany i tak dalej. One zobaczyły, zobaczyły wszystko, co jest. Mówię, patrzę, patrzę, zgadza się, wgrały w system i K Y C było zrobione praktycznie od razu, więc takie właśnie rzeczy pomagają, gdzie możesz na żywo pogadać z tymi ludźmi. To nie musi być właściciel, ale to właśnie są osoby, które pomagają mu i pomagają właśnie temu biznesowi i na takich właśnie eventach dużo rzeczy można się dowiedzieć, o których zazwyczaj nie wiecie.
Tak, tutaj mocna też przewaga, jeśli właśnie chodzi o to, co Piotrek powiedział, czyli taka Kanga, czy chociażby inna giełda, czy też inne firmy. No tutaj akurat w tym przypadku był to przykład Kangi, ponieważ właśnie osoba z naszej społeczności, tam maniaków biznesu, która jest u nas na Discordzie, miała problem, który ciężko było przeskoczyć. Oczywiście w większości przypadków jakaś weryfikacja nie jest problemem, ale są osoby, które mają mega problem. Czy to zdjęcie słabej jakości, czy też po prostu jakiś stary, nieczytelny dowód, czy zamazany, załamany, bo takie rzeczy się też zdarzają, że po prostu macie coś z dowodem, mogą być delikatnie pęknięte albo jakieś inne rzeczy. No i niestety właśnie w takich przypadkach hardkorowych zazwyczaj te wtedy te weryfikacje są odrzucane online, ponieważ tam też robią to w większości automaty. Więc jeśli macie takie sytuacje, no to musicie osobiście się zgłosić, no a na takich eventach macie full access, pełny dostęp do takich właśnie ludzi, do takich środowisk. Więc my, moi drodzy, też jako ekipa w następnym roku na pewno wybieramy się piętnastego szesnastego maj na M B X w Warszawie, ale myślę, że jeszcze przed M B X w Warszawie też wpadnie jakieś jedno wydarzenie, zobaczymy, będziemy Wam o tym oczywiście mówić. Będziemy też wspominać na Discordzie, więc śledźcie nasze kanały, dajcie subskrypcję na każdych naszych social mediach, na, znaczy na naszych YouTubach, bo każdy ma też tutaj osobistego, czyli Maniacy Biznesu, Tomasz Pawlik, Piotr Kołakowski, Marcin Domański i inne osoby z naszej ekipy. Każdy też wgrywa inny content na swój kanał YouTube. I chociażby nawet tutaj podam też przykład firmy, o której już dzisiaj rozmawialiśmy, wspominaliśmy, Kanga, no i Piotrek też ostatnio akurat tam kilka filmów, czy je-, jeden czy dwa wideo, już nie wiem, czy drugi był w przygotowaniu, czy na razie jeden wrzuciłeś, ale
Już, już, już chyba trzy poleciały nawet.
no właśnie, tak, ja się zatrzymałem, mówię, przed N B X-em zatrzymałem się już, skupiłem się stricte na N B X-ie, więc nawet nie oglądałem, e, YouTube'a, nie przeglądałem social media, byłem stricte sfokusowany już na tym, co trzeba zrobić właśnie na, e, N B X. No tak czy inaczej macie też u niego pełne instrukcje właśnie co do Kangi, więc też warto śledzić każde, ale to takie każde indywidualne social Media. Dobra panowie, chcecie coś dodać do a propos, znaczy samego wydarzenia N B X w Berlinie, czy kończymy dzisiejszy live i zapraszamy na następne warsztaty?
Ja tylko dodam taką rzecz, że ten event był dla nas też taki trochę dziewiczy, bo Moonsea Space, czyli to projekt między innymi Tomka, miał swoje stanowisko. Jako i Tomek, to my tam wszyscy siedzieliśmy w jednym miejscu i to było takie skupienie, więc ten event był dla nas, dla nas troszkę inny, bo raz, że byliśmy w jednym miejscu, nie ganialiśmy tak samo wszędzie, dwa, że na tym, przy tym stanowisku można było sobie pograć, można było sobie pogadać. Mocno akurat ja i Marcin też podszkoliliśmy język angielski, no bo o właśnie, Tomek ma Moonsea Space V I P A. Mocno podszkoliliśmy angielski, bo trzeba było z tymi ludźmi w większości rozmawiać po angielsku, więc same plusy. Projekt wydaje mi się z mojej, z mojego punktu widzenia był bardzo fajnie przedstawiony i dużo osób to zrozumiało. Nie wiem, jak to Tomek i Mateusz odczuwają, ale może się tam wypowiedzą jeszcze, jeszcze później któregoś dnia może. Na pewno będzie jakieś też wideo z tego, więc no, projekt idzie w, cały czas w górę, więc naprawdę zapraszam na Discorda i na stronę i oglądajcie, co tam się będzie dalej działo.
Jak wspomniałeś już o tym stanowisku, no to dla mnie też fajną opcją było to, że no my na, naprawdę tak na co dzień widzimy się online większość czasu, więc tutaj też dodatnią wartością było to, że mogliśmy ze sobą trochę więcej poprzebywać offline'owo, też więcej można było trochę właśnie z wspomnianym wcześniej Mateuszem C E O projektu Moonsea Space porozmawiać. Udało się też zrobić wywiad z C M O Moonsea Space, więc to jak najbardziej na plus. Dla mnie też taką nowością było to, że dzięki temu, że właśnie, że był C E O projektu, mogłem zobaczyć w backstage'u, jak wygląda właśnie kwestia programowania już, tak, samej gry. No i też była opcja zobaczenia tego, jak nie tak naprawdę chyba niedługo, nie wiem, czy mogę zdradzać takie sekrety, panie Tomku, więc jak coś, to mnie proszę poprawić, ale tak naprawdę już niedługo N F T Beast World, czyli gra free to play od Moonsea Space, będzie wypuszczona na Androida. Także no tutaj ja jestem mega zadowolony, bo no myślę, że jakiś telefon znajdę, żeby móc z tego sobie skorzystać, bo tak naprawdę rozgrywka pięć dziesięć minut to nie jest dużo, no a jednak jak się gra właśnie z osobami z innej narodowości, no to jest jakaś taka wewnętrzna motywacja, że się chce wygrać, chce się być lepszym, chce się no jednak być top of the top, więc dla mnie tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o Moonsea Space, o N F T Beast World, kawał zajebistej roboty był zrobiony, no i czekam koniecznie na kolejne fajne, że teraz będzie N B X w Warszawie, więc myślę, że trochę więcej osób będzie z Polski, natomiast no już w zasadzie mi to nie jakoś nie, bardzo nie przeszkadza, więc też spoko, więc będzie można porozmawiać i z tymi, i z tymi.
Ja pamiętam, ja pamiętam, jak Marcin mówił, że nie, on po angielsku to w ogóle nie będzie rozmawiał, on się zastanawia, czy jest sens jechać do Berlina, skoro on nie zna angielskiego. Jak się okazuje, to nawet po tym angielsku potrafił się porozumieć i komunikować. Bardzo szybko to nastąpiło. Jak musiał, to gdzieś tam znalazł pojedyncze słowa, tu jedne, tu drugie, tu trzecie, czwarte, skleił zdanie i dało się porozmawiać po angielsku. Więc moi drodzy, wy nawet czasami nie wiecie, że potrafilibyście się porozumieć w języku angielskim, bo po prostu na co dzień i tak często gdzieś tam go słyszycie. Często widzicie jakieś newsy, wiadomości, a wystarczy, że chociażby nawet gracie w gry po angielsku, czy przewijacie jakieś strony w języku angielskim i wasza nieświadoma kompetencja później wynosi wam te zdania w języku angielskim i za pomocą tej nieświadomej kompetencji potraficie się porozumieć. Więc warto jeździć na takie eventy, chociażby nawet dlatego, że doszkalacie się z tego właśnie języka angielskiego i macie większą styczność z tym, przez to no, idziemy trochę level up. Dobra, także moi drodzy, tyle dzisiaj od nas. Myślę, że jednokrotna opinia, po prostu warto jeździć na eventy. Tak jak zawsze to wspominaliśmy, daje to dodatkowe kontakty, daje to dodatkową opcję porozmawiania, poznania tych ludzi, firm, z którymi się współpracuje na co dzień oraz uwaga, no jak wychodzi tutaj w praniu, daje Wam możliwość trenowania języków obcych. Także trzymajcie się, moi drodzy, i jeszcze raz w tej chwili puszczamy właśnie intro z M B X. Na razie i do zobaczenia w niedzielnych warsztatach o godzinie dwudziestej. Cześć!
Dzięki, miłego.
Cześć.